Firma Wropol Engineering istnieje na rynku ponad trzydzieści lat. Dzisiaj Wropol Engineering konkuruje na rynku europejskim z powodzeniem w swojej branży. Zatrudniamy około osiemdziesięciu osób, w tym doświadczonych inżynierów i konstruktorów, którzy czuwają nad jakością produkcji. Doświadczenie pracowników, oryginalne konstrukcje, stosowane innowacyjne technologie produkcji oraz system kontroli jakości gwarantują wysoką jakość produktów. Specjalizujemy się w projektowaniu i produkcji elementów hydrauliki siłowej, siłowników, agregatów hydraulicznych, maszyn i urządzeń. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pracujemy zgodnie z systemem zarządzania jakością według europejskich norm I S O dziewięć tysięcy jeden. Dysponujemy parkiem maszynowym, który pozwala sprostać wymaganiom stawianym przez naszych klientów. Z naszych wyrobów korzystają odbiorcy w Niemczech, Rosji, Luksemburgu, Belgii, Norwegii, Austrii i wielu innych krajach, a także odbiorcy krajowi, na przykład K G H M Zanam, Mindmaster, Zakłady Górnicze Polkowice-Sieroszowice, Zakłady Górniczo-Hutnicze Bolesław, Boart Longyear Poland Spółka z o o, T B Hydro Poznań. Współpracujemy również z firmami Hydec, Bosch Rexroth, Danfoss Sauer i Parker. Stała współpraca z jednostkami naukowo-badawczymi szczególnie owocnie układa się z Instytutem Konstrukcji i Eksploatacji Maszyn Politechniki Wrocławskiej i Instytutem Mechaniki Precyzyjnej w Warszawie. Polityka Wropol Engineering jest ukierunkowana na klienta i służy spełnianiu jego oczekiwań. Główne cele naszej polityki to wysoka jakość, krótkie terminy dostaw, konkurencyjne ceny. Duże doświadczenie w branży hydraulicznej, a także duża elastyczność produkcji, szeroki zakres oferowanych wyrobów, spełnienie indywidualnych wymagań dzięki posiadaniu własnego działu badawczo-rozwojowego czyni Wropol Engineering bardzo przydatnym partnerem. Współpraca z nami daje możliwość realizacji pełnego cyklu wyrobów, to jest projektowanie, wykonanie, testowanie czy serwisowanie w jednej firmie. Oferujemy siłowniki hydrauliczne do pracy w warunkach normalnych w zakresie temperatur od minus dwudziestu pięciu do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza oraz w wykonaniu specjalnym do pracy w warunkach szczególnych, w wysokich temperaturach, w środowiskach agresywnych, z drążonymi tłoczyskami, zaworami zabudowanymi w korpusie siłownika, z regulowanymi dławicami, z płaszczem wodnym, z chłodzonymi tłoczyskami, z pomiarem drogi wysuwu tłoczyska. Ogólne parametry siłowników przez nas produkowanych. Maksymalna średnica tłoka pięćset milimetrów, maksymalny skok pięć tysięcy milimetrów.
Pracujemy na dokumentacji własnej lub dokumentacji zamawiającego. Stosujemy uszczelnienia firm Busek Schamban, Merkel, Helix oraz inne według życzenia klienta. Stosujemy tłoczyska z powłoką chromową, powłoką niklowo-chromową lub powłoką antysol, czyli specjalną powłoką odporną na działanie agresywnych środowisk solnych. Produkujemy multiplikatory, podpory hydrauliczne, do różnych maszyn zawory hydrauliczne odcinające, zwrotne, zwrotne sterowane, dławiąco-zwrotne, kątowe i przelewowe. Dysponujemy stanowiskiem do przeprowadzania badań z symulacją obciążenia na siłowniku do ciśnienia próbnego sto dwadzieścia megapaskali. Nasze produkty testujemy na stanowiskach prób spełniających najwyższe standardy światowe, które pozwalają na przedstawienie graficzne pełnego cyklu badań cylindrów hydraulicznych lub ich zespołów wyprodukowanych przez Wropol Engineering. Produkujemy automatyczne prasy brykietujące do trocin i wiórów stalowych serii Bison. Prasy Bison Steel do brykietowania wiórów stalowych i metali kolorowych, prasy brykietujące trzeciej generacji Bison pięć Euro. Charakteryzują się one niską energochłonnością i wysoką wydajnością. Zastosowano w nich wiele innowacyjnych rozwiązań w dziedzinie hydrauliki i mechatroniki. Oferujemy również agregaty hydrauliczne wraz z projektem dostosowane do potrzeb klienta. Realizujemy projektowanie i budowę urządzeń technologicznych z napędem hydraulicznym i sterowaniem P L C. Nasze wyroby pracują na powierzchni i pod ziemią, w różnych środowiskach i klimatach. Szczegóły dotyczące wyrobów i zrealizowanych projektów znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka wropol kropka p l.